Mecz Realu Madryt z Osasuną, a głównym bohaterem w tym spotkaniu nie żaden z piłkarzy, tylko sędzia. Już w pierwszych minutach tego meczu królewscy mogli mieć dwa rzuty karne, ale sędzia nie podyktował ani jednej jedenastki. Najpierw zawodnik gospodarzy w polu karnym dotknął piłki ręką, a w drugiej sytuacji faulował Viniciusa. Tu pytanie, czy na pewno to zdarzenie miało miejsce w polu karnym, czy jednak nieco przed nim. Ale na tym kontrowersji nie koniec, bo w 39 minucie arbiter pokazał bezpośrednią czerwoną kartkę dla Jude'a Bellinghama. I to nie za jakiś faul, tylko za dyskusję. Co konkretnie powiedział Anglik, nie wiemy, ale musiały być to naprawdę mocne słowa, jeśli sędzia zdecydował się pokazać mu czerwoną kartkę. Real Madryt remisuje na wyjeździe z Osasuną 1-1 i po tej kolejce może już nie być liderem Ligi Hiszpańskiej. Wyprzedzić królewskich może Atletico, a i Barcelona może zrównać się z nimi punktami.